Witamy na kolejnym odcinku
Witamy na kolejnym odcinku
z Brawl Stars.
Brawl Stars.
Tutaj Wielki Tata
Tutaj Wielki Tata i
i
Bartex!
Bartex!
Witaj, to są Bartex i z gry Brawl Stars będziemy teraz grać duo na tej mapie.
Wielki Tata. Jak
Które jest najlepsze duo? Na przykład duo, które jest najlepsze na tej mapie.
na taką mapę, gdzie są pełno krzaków.
Tak. No to my wzięliśmy Tarę i Shelly. Zobaczymy, jak będzie dobrze.
Zobaczymy, czy po prostu te postacie sobie poradzą na blisko.
Tak.
A więc działamy. Ja sobie jeszcze może zmienię ulta na w sensie patrzenie przez krzaki. Ty będziesz po prostu ich walił mocno z shotguna, a ja będę przeglądał po, po prostu.
Ale widzicie tam, widzicie, ona nie ma stop, nie ma butów.
Bo to jest księżniczka bez butów, a Tara ma takie fajne małe buciki.
<laughs> Dobra.
Dobra, przetestujemy te duo na tą mapę. Ciśniemy, a potem jeszcze tą skrzynkę za dwadzieścia pięć koła, co właśnie wbiłem. Zobaczymy, czy coś z tego wypadnie, bo on ostatnio nam nic nie wypadło. Z czego? Z całego karnetu na postać.
Tak. Tak.
Tragedia, co?
No.
Więc my śmigamy magiczne duo i, i jeszcze pozdrawiamy takiego pana, takiego pana Traflox. Tutaj będzie jego kanał, bo on nam ciągle spamuje odnośnie komentarzy. Jak będziecie spamować odnośnie komentarzy, kto da więcej, to się pojawi tutaj ta osoba. Czyli więcej komentarzy da dana osoba, tym tu się pojawi jego kanał. Taka ciekawostka. A my działamy, tak, mistrzu?
Tak.
Próbujesz?
Ja z tobą przecież.
Dobra, nasze duo najlepsze na świecie.
Dobra, gramy.
Dobra, jest kruk. Czekaj, nie, nie, nie. Patrz, jak uciekł. On wiedział, że tu będziemy. Ja sprawdzam krzaki. Dobra, dostał. Nie wychodź. Ja muszę załadować życie. Nie wychodź. Cofnij się do tyłu. Dobra.
Zobaczcie, są krzaki.
Dobra, patrzę w krzakach. Pusto. Nie wychodź na niego. Nie, nie, nie. Czekaj.
Z drugiej strony będę.
Zaatakował nas, bo wiedział, że tu będziemy.
Ale z drugiej strony siedzieć.
Czekaj, czekaj, cierpliwie, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź tu do mnie.
Tutaj jest tu.
Chodź do mnie. Chodź, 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 chodź. Znowu wyszedłeś z krzaków, co?
Kurczę.
No właśnie o to chodzi. Zaraz puszczę jeszcze raz ulta.
Bo musimy za- zabić ich.
Musimy wyjść z tej piątki chociaż. Czekaj. Pa, tutaj każdy czatuje. Tutaj Edgar jest tutaj. O, stała pierwsza czwórka. Dobra, patrzę krzaki. Przejdziemy do kolejnych.
Dobra, już po tym mamy gościu. Dobra, mamy kolejne kubki. E, teraz tak, mamy tutaj gościa na środku. A, trzeba uważać. Uważaj, ja pójdę pierwszy, ty masz mnie asekurować. A, pan P go atakuje. Go podjeżdża. Dobra, on zaraz zginie. No nie ma szans, kolega. Poczekaj, załaduję życie. Raz, dwa, trzy i pada. Dobra. Ja se wezmę po nim. Ty nie uciekaj jeszcze. Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
On jest w tych krzakach na, go na górze, na po lewo, na górze.
Czekaj. Czekaj. Puści ulta. Puszczam, czekaj. Nie, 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 nie podchodź. Nie podchodź. Dobra, puszczam. Co ja zrobiłem? Dobra. Czekaj, czekaj. Dobra, poszło.
Ja ich nie zabiłem w ogóle, widzowie. Ja w ogóle kampiłem z dołu i tak.
Ja ty właśnie nie wiem, co ty robiłeś w ogóle, tak naprawdę.
Bo, bo miałem mało H P też.
Dobra, jakoś nam poszło. Jeszcze po meczyku jednym ciśniemy.
A może jakąś inną postacią?
Dobra, próbujemy inną postać na blisko. Dobra, mamy tutaj kolejne duo do sprawdzenia na tą mapę. Ty masz, kogo masz?
Jackie!
Jackie i Shelly. Jazda, jest shotgun, jest zabawa. Jedziemy dalej.
Zostaw łapkę w górę, subskrypcję.
Łapka w górę, sub.
Bo dobijemy do pięciu tysięcy.
Dobijamy do pięciu tysięcy i mamy beznadziejne miejsce, drodzy Państwo. Totalnie musimy to szybko ogarnąć. Do krzaków iść. Dawaj, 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 dawaj. Co trzeba złapać szybko, bo już czatują na nas. Chodź do mnie, chodź do mnie. Pomóż mi, bo sam nie pójdę. Nie strzelaj, nie marnuj. Chodź do mnie. Dawaj, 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 szybko w krzaki. Bo już tu czatują chłopy. Wal to, ja będę cię asekurował. Już to, już tu są, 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 są. Patrz, leci tara. Jeden się ładuje. Chodź na górę, chodź na górę, tam cię będą się tłuc. A, mamy tutaj pa-, nieprzyjemnego pana. Dobra, mamy tutaj pamkę w krzakach. A, czekaj, czy,
Nie, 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 chowaj się, chowaj się.
czy jak podejdą do nas?
No.
No to czekaj na spokojnie. Dobra.
Pokazaj się. Myślałem, że tam jest krzak.
A, tam nie było krzaka, drogi kolego.
No, nie, nie.
No, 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 więc tutaj czekamy dalej. Czekamy, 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 czekamy. Jest. Poszło. Dobra, cofaj się do tyłu, bo dostaliśmy bombę. Ale mamy więcej kubków i teraz trzeba tak. Oni wiedzą, że tu jesteśmy. A Boże, uciekliśmy w prawo. Więc musimy czekać cierpliwie.
tysiąc H P.
Co?
Patrz ile H P.
A co z tego, jak ty jesteś... Jesteś, masz tego na blisko, to jest średnio. Dobra, nadal jest pięć drużyn. Jest tak. No tak zauważcie, jest coraz mniejsza mapa.
Mogę użyć gadżetu?
Nie używaj gadżetu, gadżetu użyjemy później, aby chciał się kogoś ściągnąć.
Ale szybko.
Nie, nie, to czekaj.
Bo ja mam do biegania.
To zaraz się poczekaj, przyda. Czekaj.
No do biegania.
Z prawej strony jest, patrz jak tutaj. W krzakach jest jeden.
Chodźmy.
Eee, czekaj, bo został tutaj nam ten. Jak będzie taka już cia, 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 cieśnina. Z prawej strony jest typ. Edgar jest na dole. Widzisz? Wal.
Jak?
A, bo cię szelka walnęła ultem. I trzecia.
Jak zer...
Walnęła cię i straciłeś kupę życia. Ona miała tu chyba dziesięć cubów. Użyła ulta, walnęła z shotguna i tyle.
Którą ty masz rangę na Shelly?
dwudziestą drugą.
A nie powinno być dwudziesta trzecia?
No mało, mało. dwudziesta trzecia by jeszcze była. Dobra, odpalam sobie skrzynkę. Mega skrzynka.
Razem. Razem.
Razem, bach. siedem. Nie ma nic. Spróbujemy.
Ja wziąłem krzaki. Dodatkowe.
Dobra, spróbujemy. Jak coś, jak coś, jak coś wyjdzie, to wrzucimy.
Bo krzaki dodatkowe są dobre.
Jak nie wyjdzie, to nie wrzucimy. Dobra, leci.
To ty idź tam, ja idę tu.
A to pomóż mi, ja nie, nie rozdzielajmy się, młody. Tutaj, tutaj nie trzeba rozdzielać się. Nie zostawiaj mnie.
Tylko jedno.
Chodź ze mną.
Idę już.
Już są w krzakach.
To chodź.
No to chodź do mnie.
Biegnę.
Tak, biegniesz. Dobra, mam. Złapałem. Zobaczył, że w krzakach jesteśmy. Dobra, mam ulta. Łapię ulta usypiającego, a ty będziesz dobijał. Chodź blisko mnie. Dobra, o, tu jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Niech tam pójdą do siebie. Czekaj, jest, dobra. Dobra, poszedł. Dobra. Poszedł, dostał. Coś tu rozłożył jeszcze za bombę. O, dawaj go. Jesteś? Dobra, jesteśmy. Bartek wrócił.
Jestem!
Lecimy. Dobra, mamy tutaj typa na bank. Dobra, tam jest dwóch, walczą ze sobą. Teraz Feng zginie. Bartek, pomóż! Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, bo tam walczą. Na drugie miejsce zaraz wyciągniemy się. Czekaj. Niech oni tam sobie tam się poszturchają troszeczkę. E, dostał Fang, zaraz jeszcze został ten. Surge. W, w krzaki wchodź. Surge zabił Szelkę. Mm, została Tara. Tara siedzi w krzakach na środku samym.
Nie, bo ja to zaraz zabiorę.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Jeszcze nie. Kurczę, blade. Źle zrobiłem. Dobra, chodź na dół. Bo Surge atakuje. Dobra, czekaj. Ale walka, ale walka, ale walka! Fang próbuje coś ugrać.
Ale walka o trzecie miejsce. Dobra. Ha! Poszło!
<laughs> Ja użyłem ulta.
Puuu, poszło! Ja myślałem, że się nie uda.
Haha.
Ale pięknie poszło. Ach, ty jesteś kurczę większy, a, a ja jestem taki malutki, powinien być odwrotnie. Ja powinienem być Rose'ą, a ty powinieneś być tą, tym Sandy, bo to jest facet podobno, wiesz? Dobra, w takim razie co? Kończymy chyba, co mistrzu?
Tak.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Besika nam poszło bardzo ładnie. Dziękujemy bardzo wszystkim i heja!
I serdecznie!